Dzień dobry, przyjaciele. Dzisiaj kontynuacja nagrania, który był dodatkiem do pierwszej i drugiej lekcji audiobooka PRZEBUDZENIE, który Wam daję. Pierwsza orbita stwarzania. Dzisiejszy tytuł nagrania: Pierwsza orbita, przywracanie natury rzeczy. Zwróć uwagę, przyjacielu, moja siostro, że tytuł nosi słowo przywracanie natury rzeczy, porządku, stworzenia, przywracanie. To jest clue całej dzisiejszej lekcji, którą Ci daję. Będę wracała wielokrotnie do tego słowa przywracanie, przywracanie natury rzeczy. Wielokrotnie będę wracała do tego słowa, ponieważ jest kluczem do tego, żebyś pamiętał w drodze przebudzenia i w drodze porządkowania swoich ziemskich spraw, porządkowania swego postrzegania świata, przywracania mu natury rzeczy, żebyś pamiętał, że Twoją rolą, Twoją funkcją jest jedynie i aż przywrócenie natury rzeczy, która została już stworzona. Przypominam, że rozmawialiśmy o pierwszej orbicie jako tej orbicie, w której masz najbliższe ci związki. Najbliższe związki to są związki, które kosztują cię dużo energii, dużo uwagi, ale też dużo cierpienia, bardzo dużo niezrozumienia wzajemnego, bardzo dużo rozdźwięku pomiędzy tym, co ty myślisz, że ci się wydaje na temat drugiej istoty naprzeciwko ciebie, a tym, co jej się wydaje na twój temat, albo tym, co tobie się wydaje na temat jej świata, a tym, co ona widzi we swoim świecie. Bardzo dużo rozdźwięku, sprzecznych informacji, sprzecznych sygnałów i sprzecznych intencji. Dużo historii, które zapisane masz w umyśle z przeszłości, historii z dzieciństwa, bólu jakiegoś nieprzepracowanego, traum, które się za tobą ciągną, braku bezwarunkowej miłości, jak ci się wydaje, jak ci się wydaje, że twój ojciec albo twoja matka nie potrafił kochać cię bezwarunkowo. Tak ci się wydaje. Tak ci się teraz wydaje. I to wszystko jest w twojej pierwszej orbicie. Wszystko jest w twojej pierwszej orbicie. Wszystkie najmilsze ci sercu istoty, a jednocześnie istoty, które kosztują cię cierpienie i ból.
niezrozumienie, bardzo dużo kompromisów. Bardzo, bardzo, bardzo byś chciał, mój przyjacielu, moja siostro, żeby ta pierwsza orbita była rajem, Edenem dla wszystkich istot, które są wokół ciebie. I nie wiesz, jak to zrobić. I nie wiesz, jak to zrobić. I zmużdżasz się. Tu celowo używam tego słowa. Zmużdżasz się. Jako słowa, które odnosi się do tego, że używasz swego ludzkiego mózgu do tego, żeby jakoś to zrozumieć i jakoś to rozwikłać. Zmużdżasz się, myślisz, myślisz, pracujesz mentalnie nad daną kwestią, nad daną rozterką, nad danym problemem, nad danym kłopotem. Pracujesz, pracujesz, męczysz się mentalnie, wysilasz się mentalnie. Nie ma końca sprintu mentalnego w twoim umyśle, w twoim mózgu człowieczym nad tym, żeby coś rozwiązać, coś zrozumieć, coś przerobić. A jedyną funkcją, jaką masz tu w ziemskiej grze, jest przywrócić naturę rzeczy. Co to znaczy? Puścić. Puścić. Wyobraź sobie ponownie siebie w centrum swojej orbity. Wyobraź sobie, że jesteś w centrum, w środku swojej pierwszej orbity. A to, co wyświetla ci się na pierwszej orbicie, doświadczenia, spotkania, miejsca, czas, okoliczności, istoty, związki, przyjaźnie, nieprzyjaźnie, kłótnie, miłości, narodziny, śmierci. To wszystko, co ci się wyświetla w twojej pierwszej orbicie, płynie rzeką, płynie rzeką. Siedzisz na jej brzegu i widzisz sprawy, które płyną. I twoja perspektywa w chwili, kiedy się zmużdżasz, zastanawiasz, to jest perspektywa rybaka, który zarzucił sieci i strasznie, strasznie, strasznie mocno, bardzo, bardzo mocno trzyma pewne sprawy, bo mu się to sieci poplątały, bo tam się wszystko w tych sieciach poplątało i on je strasznie mocno trzyma, bo uważa, że musi je rozplątać, bo jeśli tego nie zrobi, to zanieczyści rzekę. Same sieci się nie rozwikłają, nic z nich nie wypłynie, ale tak nie jest. Ale tak nie jest, przyjacielu. Przywracanie natury rzeczy w swojej pierwszej orbicie to puszczenie sieci z tym, co już ci nie służy. A co ci nie służy? Przyjacielu, to, co łapie się w twoją sieć. Ciągle i ciągle i ciągle.
Może to jest zardzewiała puszka z wściekłością na matkę. Może to jest stary gumiak z nienawiścią do ojca. Może to jest pusta butelka, pusta szklana, bardzo stara butelka, która przypomina ci pusty dom, w którym nie było miłości. Może w tej sieci są inne rzeczy. W drodze przebudzenia one wypływają, one wypływają. To jest pierwsza istota przebudzenia, że to, co było na dnie twojej rzeki, na dnie twego serca, wypływa na wierzch, bo chce być uwolnione. Wyobraź sobie, przyjacielu, teraz, że twoja pierwsza orbita stworzenia jest po prostu subtelną energią. Tak subtelną energią, że musisz bardzo mocno, bardzo mocno zmrużyć oczy, żeby zobaczyć jej zawiązki, takie małe ziarenka kręcącego się światła, bardzo szybko kręcącego się światła. Takie ciupeńkie świetliczki, jak rozsypany magiczny pył świetlisty. Musiałbyś mocno zmrużyć oczy na brzegu swojej rzeki, rozmyć wzrok, zatracić wszelkie kształty, formy, by zobaczyć subtelność energii, która jest w tobie i wokół ciebie. W tobie i wokół ciebie. I ty, siedząc na brzegu własnej rzeki, cały czas markerem zaznaczasz punkty tej energii i łączysz je w starą puszkę, w zdarty but, pustą butelkę, non-stop i non-stop i non-stop wyławiasz z tego morza świetlistej energii tylko to, co w twoim sercu najbardziej cię boli, co, jak to się mówi w ziemskiej grze, nie przerobiłeś. Nie przerobiłeś. I słyszałeś wielokrotnie, że za tą butelką pustą, za tym starym gumiakiem, za tą rdzenną puszką jest mądrość, ale nie możesz jej zobaczyć. Nie wiesz, jak ją zobaczyć. I to jeszcze bardziej cię denerwuje. Słyszysz na lewo i prawo, jak ktoś mówi, wszystkie trudne sytuacje, wszystkie cierpienia zamienią się w diamenty, w piękno, w mądrość i w twoją siłę, twoją pewną siłę. A ty nie wiesz, jak to zrobić. A ty nie wiesz, jak to zrobić, bo ty widzisz tylko pustą butelkę, która cię boli, bo jest pustym domem, tylko gumiak podgnity, który jest nienawiścią do twego ojca i zardzewiałą puszką, która jest wściekłością na matkę.
Albo inne, albo inne historie, które są dla ciebie tak ważne, że siedząc na brzegu własnej rzeki tylko to widzisz w spektrum swojego oceanu stworzenia. I się wściekasz, i się denerwujesz, bo tego nie chcesz, ale to jest, ale tego nie chcesz, ale to jest, ale ty tego nie chcesz, ale to jest. Czy wiesz, dlaczego te łabędzie przypływają do ciebie wciąż i wciąż i wciąż? Albowiem schylają swoje eteryczne główki nisko do twych stóp i proszą: uwolnij mnie, uwolnij mnie. Mój Panie, łabędź, który podpływa do ciebie, który z twojej perspektywy jest podgniłym gumiakiem. Piękny łabędź podpływa do ciebie, schyla nisko swoją główkę i prosi ciebie, moja umiłowana siostro, uwolnij mnie. Proszę, tylko ty możesz to zrobić. Widzisz we mnie zgniły gumiak, widzisz we mnie puszkę zardzewiałą, a ja jestem czymś zupełnie innym. Proszę, uwolnij mnie. Tak długo, tak długo służyłem Ci w tej formie. Tak długo służyłem Ci w formie tego gumiaka, tej puszki. Chciałbym wolności. Chciałbym wolności, moja pani. Proszę, uwolnij mnie. I kiedy Ty nie słyszysz tego głosu, tego śpiewu Twojej duszy, tej prośby z głębi Ciebie, łabędź schyla głowę i przyjmuje dotychczasową formę, jaką chcesz w nim widzieć. Z pokorą dalej Ci służy. Tak, jak sobie tego życzysz. Tak, jak sobie tego życzysz, umiłowany bracie, moja siostro. Ale jeśli, słuchając tego nagrania, coś w twoim serduszku się zmiękczyło i chciałbyś, mimo że nie widzisz, ale chciałabyś zobaczyć łabędzia, puść, po prostu puść. Nic więcej nie musisz robić. Puść. Niech odleci. <laughs> To jest wolność łabędzia. Przestanie głęboko zanurzać się jako kapeć czy puszka, tylko po prostu odleci. A ty poczujesz ulgę. Ulgę, szczęście i radość. A wiesz dlaczego? Bo to była część ciebie.
Bo to była część ciebie, albowiem każdy element energii, który widzisz, składa się na ciebie. I jeśli decydujesz, żeby był zgniłym kapciem, zgniły kapeć składa się na ciebie, a potem ciebie to boli, a potem ciebie to boli i cierpisz i nie wiesz dlaczego. A łabędź szepcze: Panie mój, umiłowana władczyni, uwolnij już mnie. Te trudne sytuacje, te problemy, te kłopoty, te zdarte płyty męczące cię, to łabędzie, które tak cię kochają, że przychodzą do ciebie tak, jak potrafią, najdelikatniej jak potrafią, służąc ci, albowiem wiedzą, że jeśli puścisz, to staniesz się częścią z nich, staniesz się łabędziem. Energia ci służy, przyjacielu. Cała energia ci służy. Pamiętaj o tym. Nie oskarżaj swego świata o niepoprawność, o złość, o to, że jest nie taki, o to, że jest niewłaściwy, że powinien być inny. Nie osądzaj go. Cały twój świat jest całkowicie neutralny. Jest całkowicie neutralny. To ty nadajesz mu wartość. Jeśli ubierzesz go w stare puszki, w śmiecie, w ból cierpienia, w zadry, osądy, złości, tak ci będzie służyć. Tak ci będzie służyć. Ale jeśli już czujesz, że tego nie chcesz, to po prostu puść. A cały porządek rzeczy sam się przywróci. Sam się przywróci. To jest piękno Boga, który ofiarował ci doświadczenie, swobodne doświadczenie. To jest gwarancja Ojca, który wysłał ciebie do gry ziemskiej. To jest weksel in blanco, który zawsze możesz uruchomić, ponieważ energia zawsze wróci do porządku. Tylko jej na to pozwól. Ona tak została stworzona w naturalnej równowadze, w naturalnej harmonii, w naturalnej synchronizacji z tobą. Ale jeśli w tobie jest złość, jeśli w tobie jest potrzeba doświadczenia smutku, cierpienia, bólu, braku miłości, dziury w sercu, to tak ci będzie służyła, albowiem tak została stworzona. Ma być z tobą zsynchronizowana, ma ci służyć tak, jak ty siebie teraz widzisz, jak ty siebie teraz czujesz.
I nie zmienisz tego. Nie uciekniesz przed cieniem. Biegniesz, a ona jest za tobą taka, jak przed chwilą myślałeś, taka, jak wczoraj ją osądziłeś. Przed tobą krok, który dajesz, jest świat, który wczoraj wymyśliłeś, wczoraj osądziłeś, wczoraj nadałeś mu taką, a nie inną wartość. I przestań też siebie za to osądzać, bo to nie o to w tym wszystkim chodzi. Ja chcę tylko, żebyś otworzył oczy i to zobaczył. I to zobaczył. I zaczął sobie to przypominać, że ach Boże, mój święty, umiłowany Boże we mnie. Ach, to o to chodziło, miałem sobie przypomnieć, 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 że to ja wszystko tworzę. Uciekam przed czymś, szukam czegoś, a to wszystko jest we mnie, za mną, przede mną. Energia ci służy, przyjacielu. Jeśli jakaś forma energii, zgniły kapeć, czy zdarta płyta, którą znalazłeś w wodzie, czy puszka zardzewiała, czy zgniła ryba rozkładająca się, jeśli ta energia ci nie służy, puść ją, puść ją, a energia sama powróci do natury rzeczy i pokaże ci, czym w istocie jesteś. Nic nie będziesz musiał robić, ona ci sama pokaże, czym w istocie jesteś. Puść, puść. Nie zmużdżaj się dłużej, nie myśl, nie rozwikłuj, nie pracuj nad czymś. Człowiek jest nauczony do pracy, do myślenia, do przemyśliwania. W rzeczywistości duchowej nie ma czegoś takiego. Jest tylko odczuwanie, czucie, odczuwanie, czucie. Nie zmużdżaj się już. Czy jakiekolwiek zmużdżanie się, myślenie coś rozwiązało, coś rozwikłało? Nie. Nie. Pogłębiało tylko twoją rozterkę. Puść, przyjacielu, umiłowana siostro, puść. A energia jest w naturze swojej do ciebie przywiązana w sposób doskonały. I w naturze swojej ma doskonałość służenia ci, perfekcję służenia ci. I za każdym razem, kiedy w twoim umyśle wyświetla się zgniły but albo zardzewiała puszka, możesz wybrać inaczej. Pamiętaj, możesz wybrać inaczej. Puść.
Puść, przyjacielu. Po prostu puść. Przywróć naturę rzeczy. Tylko tym, że puścisz. W rzeczywistości duchowej wszystko jest bardzo proste. Bardzo proste. Bardzo proste. Puść, przyjacielu, to wszystko, co musisz zrobić. I puszczaj tak wiele razy, jak ci się zdaje, że potrzeba. Jeśli pierwszy raz puszczenia nic nie dał, nie zobaczyłeś łabędzia, dalej wraca zgniły but. Puść jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Puszczaj tak wiele razy, jak to będzie potrzebne. Za każdym razem będzie lżej, za każdym razem będzie lżej. Niektóre energie są bardzo, bardzo do ciebie przypisane, przywiązane. Tak mocno już je przywiązałeś, że te sieci, które trzymasz kurczowo, wyrżnęły się w twoje ciało i niemalże zlepiły się z twoim energetycznym ciałem. I czasem trzeba puszczać wiele razy, wiele razy, wiele razy, żeby one się odlepiły, żeby się odlepiły, żeby zrozumiały, że trochę za głęboko w ciebie weszły, żeby się odczepiły. Puść, puść. I magiczne słowo: już mi nie służysz. Jeśli widzisz coś, to już mi nie służysz. Już mi nie służysz. Twoja służba się skończyła. Już mi nie służysz, wybieram inaczej. Puść, puść, puść to wszystko, co masz zrobić. Cała reszta wydarzy się sama. Dziękuję, przyjaciele, za wysłuchanie, za dzisiejsze spotkanie. Do następnego razu. Kalishua.